Tak, moi drodzy, zapiekanka mięsno-warzywno pod podusią z pire ziemniaczanego z serem chadarr. Coś dobrego, jak zawsze. Zaczniemy od składników warzywnych najpierw. Dwie marchewki, dwie łodygi selera naciowego, trzy cztery ząbki czosnku, knoblocha, jedna cwibla. To musimy pokroić w taką nie za drobną kosteczkę. Marchewka na cztery i do przodu. To będzie coś dobrego. Seler na pół i na pół. I to samo kosteczka. Uważajcie, jak kupujecie teraz jakiekolwiek warzywa, czy to w sklepie, czy na targu. Wszystko jest przemrożone. Cebula może być miękko, w środku żółto. Po marchewce to z daleka widać, że się na niej robią takie białe plamy. Wszystko jest zmrożone, bo to wszystko kaś leżało w jakiś chłodniak, nie chłodniak, na placu, w aucie przez noc. Masakra teraz jest z warzywami, żeby kupić świeże, niezmrożone. Cebula musi być twardo i chrupiące, że tak powiem, pod nożem. A jak jest miękko, albo w środku tym brunotno, raus do hasioka. Czosnek byle jak. No, czosnku na, na rozgrzaną patelnię wciepujemy te nasze warzywa. Smażymy na razie około pięciu do sześciu minut, żeby nam troszkę zmiękły. Uf, ale ten seler naciowy wonią. Po pięciu sześciu minutach, może nie po pięciu sześciu, ale po paru minutach, trzech, czterech dodamy czosnek jeszcze. Po chwili dodawamy czosnek. Smażymy jeszcze z dwie minutki. Mm, teraz to już całkiem fajnie wonio. Czosnek i seler naciowy. Bajka.
Do zieleniny dowamy funt mięsa mielonego wołowego. Teraz to będziemy smażyć dziesięć piętnaście minut. Sorry za pociąganie, ale chyba mnie ryma męczy, bo takie postanowienie noworoczne dziennie wala po lesie po dziesięć kilometrów, ale to nic takiego, żeby mi na, na złe nie wyszło, o tak. Dobra, teraz to będę fyrlał przez około dziesięć minut. No i byłoby. Na razie to wygląda jak tako zwykło, zwykłe mięso mielono z warzywami, mielone z warzywami, ale dopiero teraz zaczyna się magia. Guinness. Słodko-gorzki smak. Tam jest kulka w środku, jakbyście nie wiedzieli, w Guinnessie. Musimy trochę ją rozbełtać. Otwieramy. Mm. I love you. Pół szklanki. Pół szklaneczki Guinnessa lejemy do środka. Guinness, co nam dało? Słodko-gorzki smak. Jeżeli do was Guinness jest za drogi, nie macie dostępu, to możecie użyć portera. Guinness. Włączymy płyta. Nasze piwko już powoli się grzeje. I teraz co dawamy do Guinnessa? Dawamy dwie łyżki mąki. Normalna mąka pszenna, około minutki, żeby się ta mąka fajnie połączyła. Trochę nam to zagęściła, bo wiadomo, to nie może być, to nie ma kleju. Jak to będzie później pod tą pierzinką, to nie będzie miało kleju. Mąka nam ten klej zrobi. Około minutki.
Pół szklōnki Guinnessa abo portera. No lepszy tyn je Guinness, bo ôn je taki fest gorzko-słodki. Mhm, mhm, mhm. Warzywa już delikatnie miękną. One jeszcze dojdą. Wiadomo, bo to jeszcze bydymy za chwilę, a zresztą będziecie widzieć. Okej. To by było za proste, jakby do tego szło ino to, co jakbym powiedział na początku. Teraz do tego idą dwie łyżki koncentratu pomidorowego. I zaś to bydymy przez minutka firlać. Okej. Wszystko się fajnie połączyło. I teraz do tego dodawōmy, ja myślę, że ze pół szklōnki bulionu wołowego. I teraz to się będzie dusiło praktycznie do całkowitego zmiękczenia. Teraz zaś dźwigniemy troszkę ôgień. Dobra. I się to po leku zaczyna bulkać. Do tego teraz ląduje co? Dwie łyżeczki rozmarynu. Właśnie, teraz dopiero się dzieje magia. Dwie łyżeczki czego? Tymianku. Chyba żech pomylił kolejności. Znaczy się może nie kolejności, ale nieważne. Pięknie się to robi, pięknie. Do tego dodawōmy czosnek granulowany. To się musi cały czas delikatnie dusić, żeby nam się to wszystko zredukowało. No i teraz co? No tradycyjnie, nie? Tradycyjnie sól i pieprz. Pieprzu nie żałujemy. Soli, bo my tego na początku wcale tego mięsa nie solili.
Teraz to będziemy musieli tak cały czas fyrlać, skosztujemy to nelo. Hmm. Hmm. Na razie jest ok. Co jeszcze? I teraz do tego jeszcze tak zwany sos amerykański. Muszę wyciągnąć świeża łyżka. Sos jaki? Worcestershire. Łyżka takiego sosu. I jeszcze kapeczka. Ok. I teraz to będziemy dusić do zredukowania płynu. Jak zredukujemy ten płyn? Do tego dodajemy jedna szklanka, nie wiem jak wam to powiedzieć na gramy, jedna szklanka mrożonego groszku i już jak dodamy groszek, nie robimy z tym nic. Po prostu to zostawiamy. Dobra, niech się mi się to troszkę podusi i zredukuje. Tak się myślę, że to już będzie. Kosztował kto, smakował kto, powiem wam, czuć ten, ta goryczka tego Guinnessa, taki typowy irlandzki smak. Wyłączone. Wyłączą pod spodem. Tak się nauczył, że co? Zawsze, że mieszkał w bloku i wyłączą prąd, gaz, gaz, yy, że wyłączą ogień. O tak. Zawsze godno w wszystkich moich filmach, że wyłączą ogień. Tak, że się nauczył, no bo zawsze w blokach był gaz. No teraz już mieszkam <laughs> w tak zwanym domku. Nie ma ognia, tu jest płyta. Dobra. Groszek mrożony. Około jednej szklaneczki. Z tym już nie robimy nic. On już jest sóm w sobie miękki i go wymieszamy i zostawimy. Jeszcze kawałeczek mum. A, niech idzie wszystko. Groszek jest zdrowy i dobry. Zielono-czerwone żarcie.
Teraz przekładamy to do... Za chwilę to przełożę do naczynia żaroodpornego i potem będziemy robić ta pierzina. Co to jest pierzina? Kołdra. Pierzynka. Pod się mówi pod pierzynką, czyli pod przykryciem. Pierzina to jest po śląsku, więc będziemy robić za niedługo do tego ta pierzina. Ludzie moi złoci, mamy to. Naczynia żaroodporne naszykowane. Teraz no zrobimy do tego te nasze pire, ta nasza pierzina i będziemy to zapiekać w piekarniku. A potem co? Tradycyjnie koszt, próba, nara. Mięso z warzywami mamy gotowe. Teraz robimy pire. Kilogram, około kilograma ziemniaków ugotowanych. Musimy je pognieść. Do ziemniaków ląduje jedna czwarta szklanki mleka, łyżka masła, posolić, popieprzyć i ugniatamy dalej. Teraz do ziemniaków jedna pół, pół szklanki startego cheddara. Teraz już nie ugniatamy, tylko mieszamy. Pięknie. Skosztujemy, czy jest dość soli. Ok. I teraz na górę, wiadomo. I fajnie to musimy rozprowadzić.
No i byłoby. Teraz piekarnik dwieście stopni, około pół godziny, czterdzieści pięć minut, żeby nam się te ziemniaczki fajnie przybronociły. Później to odstawimy na dziesięć minut i będziemy kosztować. No i byłoby. Tak to wygląda po wyciągnięciu z piekarnika. Teraz damy temu odpocząć z dziesięć minut i będziemy kosztować. Tak, moi drodzy, tak to wygląda w przekroju. Połowa już została spałaszowana. Naprawdę coś dobrego. Róbcie, kosztujcie, smakujcie i subskrybujcie mój kanał. Do następnego.